Wiecie, robię już drugie podejście do tego filmu. E, próbuję coś wrzucić właśnie z hotelu, w którym teraz jestem we Wrocławiu, ale mam taką ciekawą rozkminę. Wiecie, w angielskiej kulturze mówimy coś takiego, że jeżeli klient otrzyma, e, jakby będzie obsłużony we właściwy sposób, to prawdopodobnie powie to tylko jednej osobie. Czyli jeżeli potraktujesz swojego klienta dobrze, prawdopodobieństwo jest takie, że on powie tylko jednej osobie, że a tam u Zenka miałem fajną, fajną obsługę. Ale jeżeli na przykład będziesz miał nieciekawe doświadczenie w jakiejś restauracji, czy w jakimś biznesie, czy chociażby u jakiegoś przedsiębiorcy, to prawdopodobieństwo jest takie, że powiesz nawet dziesięciu osobom o tym, jak beznadziejną obsługę miałeś. I dzisiaj krótko chciałem właśnie powiedzieć o tym, jak istotna jest obsługa klienta. Powiem Wam taką ciekawostkę. Jeżeli byliście kiedykolwiek tutaj na rynku we Wrocławiu, to wiecie, że obok siebie na jednym rogu macie dwie pierogarnie. Jedna z nich to jest pierogarnia Stary Młyn, którą z kolei bardzo lubimy z Gdańska. Byliśmy w Gdańsku i tam obsługa była naprawdę wyśmienita i naprawdę bardzo chce się wracać. Jedzenie jest super, obsługa jest super, lokal jest super, bardzo miło się tam spędza czas, jeżeli mówimy o Gdańsku. Ale jeżeli mówimy chociażby o Wrocławiu, to muszę Wam powiedzieć, że byliśmy z żoną już dwa razy i teraz po tym, jak już w tym weekendzie, który nas już minął, weszliśmy do Starego Młynu. Po tym, jak czekaliśmy około czterdzieści minut na to, żeby zostać w ogóle obsłużeni i widzieliśmy, jak cały staff chodzi z ramionami tak i traktują ludzi, jakby im się nie chciało. Już nie wspominając o tym, że koleś, który nas zaprosił do stolika, niestety miał problem z własnym odorem. Powiem Wam, to było takie już naprawdę kiepskie doświadczenie. I tu nie chodzi może o to, żeby, nie wiem, schamić tam ludzi czy coś, ale po prostu jako klient ty na sobie czujesz taką atmosferę ciężką. Ty wchodzisz do tej pierogarni, która naprawdę ma zacny produkt, ale ty nie chcesz być w tym miejscu. I widać, że tam są puste stoliki wewnątrz, puste stoliki na zewnątrz. Widać, że nie ma takiego bazu między teamem. Widać, że klientom tam się nie chce być. A co jest ciekawostką, z kolei już kawałek dalej macie inną pierogarnię, która z kolei kiedyś była częścią e, e, Starego Młynu, zanim ten człowiek nie postanowił iść na swoje i zrobić rzeczy na swój sposób. I muszę Wam powiedzieć, że w tym weekendzie byliśmy tam dwa razy i za każdym razem mieliśmy świetną obsługę. I to było wiele takich małych rzeczy. I to, co też jest ciekawe, że ta pierogarnia jest zawsze zawalona, zawsze ma dużo, dużo klientów na miejscu, stoliki zawsze są pełne, zawsze trzeba chwileczkę poczekać. Ale co jest ciekawe, robimy świetny produkt, restauracje są naprawdę czyste, klient zawsze jest zadowolony, ponieważ staff jest zawsze uśmiechnięty. Można mieć różnego rodzaju tam potrzeby typu, czy mogę zmienić stolik? Oni z bardzo z miłą chęcią chętnie ci pomogą i to zrobią dla ciebie. Co jest też ciekawe, to, to mi się bardzo spodobało. Dwa razy nam powiedzieli, że będziemy czekali około trzydzieści pięć minut na zamówienie, a za każdym razem to jedzenie przychodziło już dwadzieścia minut. A więc to jest też fajne, że zobaczcie, że oni ustawiają coś takiego, że Jeżeli zgodzisz się czekać na trzydzieści pięć minut, to ok, ale to jedzenie i tak wychodzi do Ciebie szybciej. Może to jest taka troszeczkę malutka gra, no ale Ty się czujesz zadowolony, bo jedzenie wyszło szybciej niż Twoje oczekiwania. Bardzo mi się to spodobało, uważam, że to jest naprawdę świetny ruch. Ale wiecie co, takie podstawy? To, że są ludzie tam uśmiechnięci, bardzo pomocni, widać, że team świetnie współpracuje razem. Widać, że bardzo chętnie zrobią dla Ciebie dużo, są naprawdę życzliwi, są mili dla klienta, nie są opryskliwi, nie są chamscy, są radośni. Nawet jak klient mówi po angielsku, oni też bardzo chętnie z Tobą porozmawiają, bardzo się postarają. Co mi się też bardzo spodobało, taki mega plus dla tej pierogarni dwadzieścia sześć, to, że wszyscy korzystali z headsetów, czyli wszyscy mieli krótkofalówki ze sobą i cały team się non-stop komunikuje, a więc klient nigdy nie jest zostawiony bez obsługi. Ale dlaczego o tym mówię w tym wszystkim? Bo to jest niesamowicie ciekawie, że siedząc w jednej pierogarni widzisz drugą i teraz tak, lokalizacja jest ta sama, czas dnia jest, jest ten sam, produkt jest bardzo podobny, ceny są bardzo podobne, ale w jednej restauracji musisz poczekać na stolik, a druga restauracja ma puste stoliki. Chcę, żebyśmy się czegoś z tego nauczyli. Zobaczcie, to jest niesamowicie ciekawe, że obsługa klienta wnosi tak dużo do, do Twojego życia jako przedsiębiorca. A więc jeżeli jesteś małym przedsiębiorcą, jeżeli masz jakiś talent, masz jakiś fajny fach, masz jakiś fajny biznes, masz jakiś pomysł na siebie, to musisz pamiętać, pamiętać o tym, że to, w jaki sposób Ty obsługujesz klienta, wpływa na niesamowicie dużo. Jeżeli masz słabą obsługę klienta, to tak naprawdę Twój biznes może upaść jutro. Bo pamiętajcie o tym, że ludzie bardzo chętnie powiedzą wielu osobom dookoła siebie, kiedy mieli słabe, słabe doświadczenie. Tak to niestety działa. A kiedy zrobisz coś dobrego, to często zapominamy o tym powiedzieć, nie? Więc może to jest taka jakby ostatnia część tej zachęty, którą tutaj chciałem, chciałem dzisiaj podzielić, że jeżeli jesteś klientem, jeżeli byłeś w jakimś miejscu, to idź i powiedz pracownikom, że miałeś naprawdę super, super serwis. Ja tak dzisiaj zrobiłem, złapałem jednego z kelnerów na rynek dwadzieścia sześć, powiedziałem im, jak, jak, jaka świetna obsługa była, co mi się podoba, wymieniłem wszystko, co mi się podobało, prosiłem, żeby przekazali też to, ten feedback do, do, do szefostwa, powiedziałem, zostawiłem też review na goglach, a co było naprawdę ciekawe, to kiedy już kelner przyszedł odebrać od nas opłatę, to powiedział, że komentarz, który z nim zostawiłem, naprawdę zrobił mu jego dzień. A więc takie jest podsumowanie tej sprawy, że jeżeli masz pomysł na siebie, bardzo Tobie tego gratuluję, jestem bardzo zadowolony, że masz jakiś fajny patent, ale moja jedyna zachęta do Ciebie jest właśnie taka, że proszę zwróć uwagę na to, aby mieć zawsze super e, obsługę klienta. Zawsze staraj się naprawdę mieć super na najwyższym poziomie. Niech twój nawet, niech twój poziom obsługi klienta będzie wyższy jakościowo niż produkt, który masz, ale zaufaj mi, wyjdziesz na tym dużo lepiej niż ktoś, kto ma naprawdę świetny produkt, ale obsługę niesamowicie kiepską. Takie coś do przekminiania dzisiaj.